Dzień dobry. Witam Was znowu z podróży. To będzie taka trochę dłuższa podróż, bo będzie trwała chyba dwanaście dni, tak mi się wydaje. No i odwiedzimy pięć krajów europejskich. No i dzisiaj właśnie pierwszy z nich będzie Austria. No i za chwilę dojedziemy do Wiednia. I tam jest plan na to, żeby zobaczyć troszkę starówki i przede wszystkim, żeby spróbować sznycla, Sachera i Apfelstrudel. Zapraszam. No jak tam dziewczyny, podróż?
Nie.
No, klatka schodowa wygląda ciekawie. O, nie jest źle. Łóżka dla wszystkich są, dla sześciu osób, bo jeszcze czekamy na dwie osoby, które do nas dołączą, na rodziców domi. I z ważnych rzeczy. Łazienka jest, mimo tego, że jest stare budownictwo. Po drugie, łazienka nie jest w kuchni. I po trzecie, kibel nie jest pod prysznicem. Luksik. Jakie fajne kręcone schody. No, grubo. No, okazuje się, że w całym Wiedniu jest, cały Wiedeń jest objęty strefą płatnego parkowania. Szukaliśmy parkometrów, ale nie ma. Wykombinowaliśmy jakąś apkę, także zaparkowaliśmy na razie tylko na dwie godziny. Zaraz wam powiem dlaczego.
Dwie godziny, bo są to strefy krótkiego parkowania. Tyle można maksymalnie zrobić, no ale zobaczymy. Na razie wzięliśmy dwie godziny, a za dwie godziny spróbujemy przedłużyć, tak żeby dociągnąć do weekendu, tak, który się zaczyna w piątek wieczorem i kiedy już e, parkowanie w strefie jest za darmo. Także próbujemy. No, jesteśmy na ulicy Graben, czyli jeden z punktów, które mieliśmy odwiedzić. No i wygląda to zacnie. O, i mamy katedrę świętego Stefana. Też bardzo ważny punkt, który mieliśmy zaliczyć. Sesyjka jest. Dobra, próbujemy wejść do środka. Zobaczymy, jak to wygląda. Nie wiem, czy to widać, ale zobaczcie, jakie tu są takie epickie gargulce. Tu, tu. Strzegą tej katedry. O, i mamy koniki, prawie jak w Krakowie. Też takie karoce. Mega piękne to wszystko tutaj jest. Mega stare. Gutenberg, twórca druku.
O, tutaj na sznycla chcemy iść. Ale zobaczymy najpierw, czy jest kolejka, czy nie ma kolejki. Tutaj nas nie chcieli wpuścić, tylko na rezerwację. Odsyłają do drugiego punktu. Więc idziemy szukać drugiego punktu. I co, będziesz jadła sznycla?
Oczywiście.
Ale takiego prawdziwego?
Nie, oczywiście. Nie mogę się przesunąć bardziej.
O, zobaczcie. Do restauracji, którą planowaliśmy.
Nie, to ona się wkurza. To ona się wkurza bez powodu.
Na razie wjechały napoje, zero, u niektórych nie zero. Tu są akcje wegańskie, wegetariańskie. Oryginalny wiedeński sznycel z sałatką, tutaj też. A tam sznycel tutaj firmowy, też z sałatką ziemniaczaną i fryteczki. Zobaczcie, jak śmiesznie pokrojona cebula, cebula, kurde, cytryna, żeby tutaj wyciskać. Mega fajne. I czekaj, no gdzie tutaj słodki finał muszę pokazać. Tutaj sacher, a tutaj strudel. Mega. Najważniejszy punkt programu zaliczony. Sznycelek zjedzony, apfelstrudel spróbowany, sacher spróbowany. To jeszcze fajnie by było zaliczyć budynek opery, zobaczyć zamek, no i pełnia szczęścia. Idziemy, może jeszcze zdążymy, chociaż już się robi dosyć późno, bo jest ósma. Ale jak widzicie, jeszcze całkiem jasno. I kolejny rzut na katedrę. O, tutaj reklama jakaś na kościele. No, mamy kiełbaski wiedeńskie, ale już brak przestrzeni w tym baku na dodatkowe paliwo. No i oczom naszym ukazuje się opera w Wiedniu. Też epicki budynek. Tu powinniśmy byli przyjść, ale Sacher już zaliczony. Franz Józef i Albertina. Też zabyteczek niezły. Kolejne parówy.
Jak tam myślicie, że to parówki wiedeńskie z królika są? Tak? Jest i fontanna. Ciekawe, na co poluje. Są ryby? O, jest ryba nawet. Chyba ją ogarnie. Nie może się też obyć bez muzyki. To wygląda prawie jak Neptun w Gdańsku, chociaż troszkę inaczej. Ale idziemy przede wszystkim tutaj do kolumny Trójcy Świętej ze złota, rzeźbienia na bogato. Ogarnijmy jeszcze z tej strony. Pamiątka musi być. No, plan w sumie w pełni wykonany. Może trochę więcej tego Hofburga byśmy mogli zobaczyć, ale zostanie to na kolejną wyprawę. Ale myślę, że dzisiejszy dzień można uda- uznać za udany. Wiedeń zaliczony, pozwiedzany, sznycel zjedzony. Jest dobrze. Wracamy na kwaterę i jutro ruszamy dalej. I pojawimy się w kolejnym kraju. Tym razem ruszamy do Włoch. No i jeszcze mała wycieczka metrem. Wiecie, tutaj drzwi nie otwierają się same, tylko trzeba pociągnąć leciutko za klamkę, żeby otworzyły się drzwi do pociągu. Hech, akurat w tym nie ma klamek, tylko się otwiera.